Ciepło się uśmiecham do wszystkich, do coraz większej mojej rodziny internetowej, bądźcie pozdrowieni. I zapraszam w ramach tego naszego cyklu Droga Życia na przedziwny tryptyk, bo będzie o wierze, o nadziei i o miłości. O tym, że od Boga w Trójjedynego płyną niesamowite dary, które mają przeniknąć nasze życie. Właśnie wiara, nadzieja i miłość. I to są te wielkie dary, które Bóg nam zsyła, ale które mają być przez nas przyjęte i mają stać się naszym życiem. Najpierw wiara. Podstawa tego, czego się spodziewamy, to jest fundament całego naszego życia duchowego, pierwszy krok na drodze zbawienia. I to jest ogromny skarb, ogromna moc. Światło, które przenika nasz umysł i otwiera nas na prawdę Bożą, na Boży plan zbawienia, na to, co Bóg nam ofiarowuje w Jezusie Chrystusie. I właśnie ta wiara przez nas przyjęta może stać się wielką mocą i nas może prowadzić. Ale jeżeli to będzie prawdziwa wiara, jeżeli to nie będzie namiastka. Bo nieraz tak bywa, że ludzie całą sprawę wiary sprowadzają do opłatka, do palemki, do jajka święconego, do popiołu, sprowadzają do spraw zewnętrznych, do objawień prywatnych, do jakiegoś tylko formalnego należenia do Boga, do różnych nabożeństw, a to wtedy nie jesteśmy w obszarze wiary prawdziwej. To jest tylko namiastka, to jest tylko folklor, to są tylko pobrzeża wiary. Z tego sobie musimy zdawać sprawę, że wiara to jest otwarcie się na to wszystko, co Bóg nam objawia w Jezusie Chrystusie i na przyjęcie tego i na życie tym. Bardzo ważne jest to, jaki mamy obraz Boga, bo jeżeli to jest Bóg dziecinny, infantylny staruszek gdzieś na chmurce siedzący, Jeżeli to jest coś, co ubliża rozumowi ludzkiemu, to wtedy dalecy jesteśmy od wiary. Wiara prawdziwa to otwarcie się na objawienie Boże, przyjęcie tego objawienia i przyjęcie w całości, nie wybiórczo, że wierzę tylko w niebo, a w piekło już nie wierzę, wierzę w Chrystusa, a nie wierzę w Kościół. Wtedy przekreślamy samych siebie, bo my jesteśmy przecież Kościołem, że wierzę bardziej w Matkę Najświętszą niż w Chrystusa. To takie pogubienie może tu nastąpić. Wiara spójna, bo jak kardynał Newman, niedawno ogłoszony świętym, mówił, że wiara to jest depozyt, to jest całość. Nie możemy przebierać. Ten sam autorytet jest za tą i taką prawdą, jeżeli ona jest zawarta w Ewangelii. We wszystko, co Syn Boży rzekł, wierzę w pokorze. Nic nad to słowo prawdy brzmieć pewniej nie może. Wiara, która jest przyjęciem Chrystusa, wiara zbawcza wyrażona w symbolach apostolskim, nicejsko-konstantynopolskim, to jest ta prawdziwa wiara zbawcza, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. A więc nie wiara w prywatne objawienia, które są dopuszczone w Kościele i dla niektórych mogą być pomocą, ale to nie jest obszar wiary zbawczej. Mam przed sobą cytat świętego Jana od Krzyża, wielkiego teologa, doktora Kościoła, który nam tę sprawę przybliża. Posłuchajmy. Bóg w Chrystusie w pełni się wypowiedział i objawił. Przez to jedno słowo powiedział nam wszystko na raz. Dzisiaj więc, jeśli by kto jeszcze pytał Boga albo pragnął od Niego jakichś widzeń czy objawień, postąpiłby nie tylko błędnie, ale również obraziłby Boga, nie mając oczu utkwionych w Chrystusie całkowicie, bez pragnienia jakichś innych nowości. W Nim bowiem znaleźć można wszelkie dobro. Warto to zauważyć, żeby wejść w ten nurt wiary zbawczej, tej wiary, której każda prawda jest podpisana krwią męczenników i ma oparcie swoje w Piśmie Świętym i w żywej tradycji Kościoła. Wiara, która domaga się naszego udziału, domaga się zaangażowania, pogłębienia, przemyślenia pewnych spraw. Wiara, która nie jest, jak mówi Brandstätter, sadzawką stojącą, ale ciągłym strumieniem przybliżającym nas do Boga. Strumień. Każdego dnia idziemy jak gdyby inną drogą do Pana Boga. I tak ma być. I tak nas Bóg prowadzi na spotkanie z Nim. Idziemy za Tobą i szukamy Twojego oblicza. To jest takie ważne, żeby ten Bóg nam się coraz bardziej objawiał w swojej pełni, w swojej miłości i żeby nasze serce temu Bogu się oddawało. Różne są drogi ludzkie do Boga, do wiary. Rzeczywiście niektórzy mają łaskę, że od samego początku, od pieluch już w tradycji chrześcijańskiej się wychowują, w rodzinie katolickiej, a niektórzy mają przecież taką trudną drogę do Pana Boga, ale wszystkich Bóg prowadzi. Oświeca każdego człowieka, który na ten świat przychodził. To nie jest tak, że ktoś nie ma łaski wiary. Wszyscy mamy łaskę wiary, ale powinniśmy się na tę łaskę otworzyć. Oto człowiek, który tak daleko szedł do Pana Boga. Prasa podała o jego nawróceniu. To największy, najsłynniejszy ateista ostatnich czasów, Antonin Flew, profesor filozofii, który przez sześćdziesiąt lat uprawiał ateizm i przekonywał innych o ateizmie. Wydał około trzydziestu książek właśnie poświęconych ateizmowi, podbudowie tego ateizmu, uzasadnieniu ateizmu. I oto w Nowym Jorku miała się odbyć debata, dwaj uczeni katolicy i Antoni Flew mieli dyskutować na temat Boga. Ale ta debata w pewnym sensie się nie odbyła, bo na początku ten słynny ateista złożył oświadczenie. Oświadczenie o tym, że właśnie odzyskał wiarę. Oto jego słowa. Otóż wierzę teraz, że wszechświat powołała do istnienia nieskończona inteligencja. Wierzę, że misterne prawa rządzące wszechświatem objawiają to, co naukowcy nazywali umysłem Boga. Wierzę, że życie i jego odtwarzanie mają początek w boskim źródle. sześćdziesiąt lat droga w ciemności, ale nagle rozjaśniona światłem, który ten naukowiec otrzymał, które ten naukowiec otrzymał światłem wiary, światłem rozbłysku i zrozumienia. Na nowo wszystko w innym świetle zobaczył i odtąd staje się naszym bratem w wierze, tym, który razem z nami idzie do Boga, coraz bardziej się do Niego przybliżając.
Oczywiście, że można wierzyć w głupstwa, w krasnoludki, zabobony i w moc wahadełek. Ale tu chodzi o wiarę naprawdę rozumną, która jest odpowiedzią na objawienie żywego i prawdziwego Boga. Więc w tyle rzeczy trzeba przestać wierzyć, aby móc naprawdę uwierzyć w Chrystusa. Trzeba odrzucić wszystkie bożki i infantylne wyobrażenie bóstwa. Trzeba patrzeć i słuchać, logicznie myśleć i wyciągać wnioski. Nie poprzestawać na tym, co widzialne, ale szukać głębi i sensu rzeczywistości. Jest nim Bóg, który jest Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba i Mojżesza, Bogiem proroków i ludu wybranego, Bogiem Jezusa Chrystusa. To potężny Jahwe, Stwórca i Pan, który prowadzi ludzkość do ziemi obiecanej, który jest najczulszym Ojcem pochylającym się nad wszystkim. W Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy, jak mówi święty Paweł. Wiara ukazuje nam Boga groźnego i czułego, delikatnego i bliskiego. On jest blisko nas i Jemu na każdym z nas zależy. Jeśli wiara ma być prawdziwa, to trzeba ją coraz bardziej poznawać, oczyszczać obraz z Boga według Biblii, szukać prawdziwego Jego oblicza. Jeśli wiara ma być światłem życia, to trzeba ją praktykować, być konsekwentnym wobec wymagań, dać się prowadzić Bogu tak, jak prowadził On swój lud, wyprowadzając go z niewoli, przeprowadzając przez pustynię do źródeł wód dających życie. Jeśli wiara jest ogromną łaską, to trzeba się o nią modlić i pomagać innym, by uwierzyli. Nie ma autentycznej wiary bez świadectwa. Wierzący mają być znakiem wiary dla wszystkich innych. Jeśli wiara jest depozytem prawd, to nie można jej odrywać od całości, ani przebierać w nich według swojego ludzkiego osądu. Trzeba patrzeć na cały Kościół, by wierzyć jak On, by nie pobłądzić. Jeśli wiara jest wiarą w Chrystusa, to trzeba Mu zaufać. Iść za Nim każdego dnia. On nas nie zawiedzie.
Patrzmy na swoje życie, módlmy się o wiarę dla siebie, bo to jest wielka łaska, wielki dar.
Nieporównywalny z innymi. Są dary doczesne, jak na przykład zdrowie, którego sobie często życzymy przy różnych okazjach. Z tym dodatkiem nieraz, że zdrowie jest najważniejsze. Nieprawda. Oto teraz mówimy o takich wartościach, które są ważniejsze niż zdrowie, ważniejsze niż pieniądze, ważniejsze niż wszystkie układy polityczne. To jest światło wiary, to jest miłość, która porusza naszą wolę i nadzieja, która ukierunkowuje nasze uczucia. To są wielkie dary, niepojęte dary dla nas daje dzisiaj z nieba Ojciec łaskawy, gdy się Słowo wieczne ciałem staje mocą swojej odwiecznej sprawy.